Czy uwolnienie od demonów może kosztować za dużo? Zapraszam. Tak, nic mi się nie pomyliło. Wiem, że dzisiaj... O, przepraszam. Wiem, że dzisiaj jest sobota, a nie piątek, ale ponieważ w piątek nie było manny, więc postanowiłem nie głodzić was przez cały weekend i dzisiaj manna, która powinna być w piątek. Nie szkodzi, że jest sobota. Przepraszam tych, którzy czekali wczoraj. Posłuchajcie tego na sam początek, bo to jest bardzo mocna historia dzisiaj. Dopłynęli do kraju Gerazeńczyków, który leży naprzeciw Galilei. Gdy tylko Jezus wysiadł na ląd, zastąpił mu drogę jakiś człowiek z miasta, mający demony w sobie. Od długiego czasu nie nosił on odzienia i nie mieszkał w domu, lecz w grobowcu. Gdy tylko zobaczył Jezusa, z wrzaskiem runął przed nim i bardzo głośno krzyknął: Co się tu do mnie wtrącasz, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Błagam cię, nie dręcz mnie. Nakazał bowiem nieczystemu duchowi, żeby wyszedł z tego człowieka. Od długiego czasu porywał go. Wiązano go łańcuchami i trzymano w dybach, lecz rozszarpywał te okowy i uciekał pod wpływem demona na pustkowia. Jezus zapytał go, jak ci na imię? On odpowiedział, Legion, bo wiele demonów weszło w niego. I prosiły go, aby nie rozkazywał im wrócić do czeluści, a pasło się tam na górze wielkie stado świń. Poprosiły go zatem, aby im pozwolił wejść w nie. Pozwolił im. I wyszły demony z człowieka i wstąpiły w świnie. Wtedy stado rzuciło się do jeziora ze stromego urwiska i utonęło. Kiedy pasterze zobaczyli, co się stało, uciekli i zanieśli wiadomość do miasta i do wsi. Wyszli zobaczyć, co się stało i przyszli do Jezusa. Ujrzeli, że ten człowiek, z którego wyszły demony, siedzi odziany u stóp Jezusa i jest przy zdrowych zmysłach. Strach ich zdjął. Świadkowie opisali im, jak opętany został wyzwolony. Wtedy ta cała gromada Gerazeńczyków z okolicznych miejscowości poprosiła go, żeby odszedł od nich, bo strach ich wielki ogarnął. On zatem wsiadł do łodzi i wrócił. A ten człowiek, z którego wyszły demony, prosił go, aby mógł zostać przy nim. Odprawił go jednak, mówiąc: wracaj do swojego domu i rozpowiadaj, co Bóg dla ciebie uczynił. Odszedł zatem i rozgłaszał po całym mieście, co Jezus dla niego uczynił. Z Ewangelii według świętego Łukasza, 8 rozdział, wersety 26 do 37.
<clears throat> Ta historia nosi w sobie całe mnóstwo znaczeń, całe mnóstwo wartości, o których warto by było powiedzieć. Ja z konieczności, żeby to nie trwało za długo, chcę się dzisiaj z wami podzielić kilkoma myślami z tej historii. I zobaczysz, jak bardzo ta historia może być również o tobie. Człowiek, który spotyka Jezusa na brzegu kraju Gerazeńczyków. Ewangelia mówi o nim, że od długiego czasu nie nosił ubrania, nie mieszkał w domu, lecz w grobowcu. To jest taka uniwersalna prawda o każdym, o naturze grzechu, o naturze człowieka, który trwa w grzechu, że taki człowiek bardzo często sam siebie oszukuje, że jest w stanie grać pewne role, udawać kogoś, ubierać się w pewne, w pewne role, w pewne postaci, którymi nie jest i wydaje mu się, że jest ubrany, podczas gdy tak naprawdę dla ludzi, którzy są obok, jest nagi. Bo grzech nas obnaża. Obnaża z tych wszystkich naszych przebrań. I staje się szczególnie dla tych, którzy są blisko, czy w domu, czy w pracy, czy w szkole, gdziekolwiek jesteś, w tym środowisku ludzi, którzy są blisko ciebie, widzą twoją prawdziwą naturę i prawdę o tym, jaki jesteś, jaka jesteś. Ale to nie wszystko, bo grzech, którym trwamy, powoduje, że nie mieszkamy w domu, lecz w grobowcu. To znaczy, że grzech wyprowadza nas z miejsca, które jest bezpieczne, z miejsca, które jest dla nas przeznaczone i wyprowadza nas w stronę śmierci. Wyprowadza nas do miejsca, w którym tak naprawdę nie chcemy przebywać. Ale taka jest natura grzechu. Wyprowadza do grobowca. Każdy grzech, który popełniamy, właśnie w ten sposób działa. Obnaża nas wobec ludzi, wyprowadza nas z bezpiecznego miejsca, które Bóg nam przeznaczył, do miejsca, które jest miejscem śmierci. Kiedy Jezus wychodzi na brzeg z łodzi, człowiek opętany wybiega mu naprzeciw. Ale nie wybiega mu z wdzięcznością i radością, mówi: Jezu, uwolnij mnie, Jezu, uratuj mnie. Tylko krzyczy bardzo głośno do niego: co się tu do mnie wtrącasz, Jezusie?
I czyni to nie tylko człowiek opętany. My często robimy coś takiego wcale nie pod wpływem opętania, ale <laughs> pod wpływem opętania własnymi planami, własnymi pomysłami na życie. Bo kiedy Jezus przychodzi do mojego życia ze swoim planem, kiedy przychodzi do mojego życia ze swoim słowem, z tym, jak mam żyć według woli Bożej, to bardzo często nie budzi to radości, ale budzi gniew. Bo staje to w poprzek moich planów, w poprzek moich pomysłów. I moją naturalną reakcją jest: Jezu, co się tu do mnie wtrącasz? Co ty możesz na ten temat wiedzieć? Czy ty byłeś kiedyś w takiej sytuacji jak ja? Wiem lepiej, co mam robić. Nie wtrącaj mi się tutaj. Przyjdę do ciebie do kościoła w niedzielę. Pomodlę się do ciebie, ale nie wtrącaj mi się do mojego życia. Człowiek, który jest bohaterem dzisiejszej historii, był nie tylko problemem sam dla siebie, ale był problemem dla środowiska, był problemem dla miasta. I wiązano go łańcuchami, trzymano w dybach, ale rozszarpywał je i pod wpływem demona uciekał na pustkowia. Dlaczego ludzie wiązali go łańcuchami i trzymali w dybach? Czy z miłości do niego? No nie. Robili to, żeby zabezpieczyć samych siebie. Bo ten człowiek był niebezpieczny. Więc zakładali mu te dyby, wiązali go tymi łańcuchami, żeby nic im nie zrobił. I znowu to jest prawda o sytuacji, w której kiedy trwamy w grzechu. Ludzie nie chcą mieć z nami nic wspólnego, nie wchodzą z nami w prawdziwe relacje. To my nie jesteśmy zdolni wejść w prawdziwe, głębokie relacje. Kiedy jesteśmy oddzieleni od ludzi, opętani swoimi własnymi wizjami, swoimi własnymi oczekiwaniami, swoim własnym grzechem. Oddziela nas on. Nie tylko od Boga. To nie jest tylko tak, że jak masz grzech ciężki, to nie możesz iść do komunii. Oczywiście, to prawda. Ale również twoje relacje z innymi ludźmi są zagrożone. Jesteś jakby przez szybę z ludźmi i nawet kiedy wydaje ci się, że tak nie jest, to niestety tak jest.
I pod wpływem demona uciekał na pustkowia. Grzech trzyma nas na dystans, trzyma nas na odległość. Od nas samych, od innych ludzi, od Boga. Jesteśmy oddzieleni przez grzech. No i teraz dochodzimy do takiego momentu w tej historii, który jest dla mnie bardzo mocny. Jezus pyta tego człowieka, jak ci na imię? I ten człowiek, nie demon, nie demony, ten człowiek odpowiada, Legion. Rozumiecie to? Legion, bo wiele demonów było w nim. Ale to ten człowiek odpowiada. Słyszałem wielokrotnie interpretację tej historii właśnie taką, że to już nie ten człowiek odpowiada, tylko demony, które są w nim. Ale Ewangelia mówi wyraźnie, że to ten człowiek odpowiadał. I to niesie ze sobą bardzo mocną, bardzo głęboką prawdę o nas samych. To znaczy my jesteśmy naprawdę zdolni przyjąć diabelskie kłamstwa na nasz własny temat. I nie jedno kłamstwo, ale wiele kłamstw. Do tego stopnia, że one stają się naszą identyfikacją, że już nie mamy własnego imienia i własnej tożsamości, ale przyjmujemy tożsamość diabelską, tożsamość, która składa się z wielu elementów. Jest ich legion, jest ich bardzo, bardzo wiele. Jakich? Możesz o sobie mówić negatywnie. Możesz mówić o sobie, jestem kłamcą, jestem do niczego, jestem cudzołożnikiem, jestem złodziejem, jestem niedorajdą, jestem łamagą. I w ten sposób opisywać samego siebie, samą siebie. Jestem brzydka, mam dwie lewe ręce. To są wszystko kłamstwa, które opowiadane przez innych albo wynikające z naszego własnego przekonania zaczynają budować naszą tożsamość i zaczynamy się w ten sposób przedstawiać. Ale to jest jedna strona medalu. Druga jest taka, że potrafimy przyjąć fałszywą tożsamość, która mówi: jestem najlepszy na świecie, jestem nie do pokonania, jestem mistrzem, nic mnie nie zatrzyma. Nie ma granic, których nie jestem w stanie przekroczyć. Potrafię. Jak tylko bardzo chcę, to zrobię. Nie? I znowu, to nie są prawdy. To są kłamstwa, które w połączeniu z innymi kłamstwami na nasz własny temat Budują tożsamość demoniczną, tożsamość diabelską, tożsamość, która jest jednym wielkim kłamstwem. Czy w tych opowieściach, że czegoś nie umiem albo coś dobrze umiem robić, nie ma prawdy? Oczywiście, że jest prawda. Tylko kłamstwo, diabelskie kłamstwo nie jest stuprocentowym kłamstwem. Ono jest mieszanką. Ono musi wyglądać prawdopodobnie. I ten moment, w którym zaczynam się identyfikować w taki sposób. Kim jesteś? Jestem przedsiębiorcą. Kim jesteś? Jestem człowiekiem sukcesu. Kim jesteś? Jestem nic nie warty. To jest ten moment, kiedy jesteśmy już związani kłamstwem na nasz własny temat. Jezus na szczęście jest w stanie uwolnić każdego z nas od tego legionu kłamstw, bo On jest prawdą. Bo kiedy przychodzi do ciebie Jezus prawda, Jezus życie, Jezus wolność, ma tę moc, żeby wypędzić z ciebie te wszystkie legiony kłamstw, oszustw, fałszywych przekonań i wnieść w twoje życie prawdę, którą jest On. Tylko w tej historii tutaj dzieje się coś zupełnie nietypowego, bo Jezus nie tylko wypędza demony, ale z jakiegoś powodu, nie wchodzimy w to, z jakiegoś powodu pozwala im wejść w świnie. I te świnie opętane skaczą z urwistego brzegu i toną w jeziorze. I teraz mamy kolejną ciekawą historię, bo mamy tam pasterzy, tak? Mamy tych, którzy te świnie paśli. To jest drugi moment, który w tej Ewangelii pojawiają się pasterze. Pamiętacie, na samym początku Ewangelii pojawiają się pasterze, do których przychodzi anioł i mówi im, ogłasza im dobrą nowinę o tym, że się rodzi Jezus i oni idą odwiedzić Jezusa w Betlejem i potem niosą dobrą nowinę. To są pasterze owiec. Tu mamy pasterzy świń, którzy co robią? Będąc świadkami Jezusa, widząc Jezusa działającego, roznoszą w mieście złą nowinę o utopionych świniach, o stracie, którą ponieśli. Bardzo wielkie stado świń, będące własnością miasta, zostało stracone i oni idą i niosą złą nowinę o tym, że Jezus przyszedł i utopił ich świnie.
W efekcie <clears throat> tej antyewangelizacji przybywają na miejsce ludzie z miasta. I widząc, co się stało, już przygotowani przez pasterzy na to widowisko, widząc, co się stało, nie są tak jak ci, którzy przyszli do Jezusa do stajenki w Betlejem, do jaskini w Betlejem, ogarnięci radością i pokojem. Nie, ci są przerażeni. Ci są pełni strachu. I oni nie są jak mędrcy, którzy przynieśli dary, ale są ludźmi owładniętymi strachem, którzy proszą Jezusa o to, żeby odszedł z ich miasta. Rozumiecie to? Jak często zdarza się nam podchodzić do innych ludzi, do różnych sytuacji z uprzedzeniem, tylko dlatego, że ktoś nam, zanim spotkaliśmy człowieka, zanim zdążyliśmy wyrobić sobie własne zdanie na jakiś temat, ktoś już nam włożył do głowy opinię na temat tego człowieka, na temat tej sytuacji. I kiedy spotykamy człowieka, kiedy wchodzimy w tę sytuację, już jesteśmy do niego niechętnie nastawieni. On już przegrał, zanim jeszcze nie miał szansy jeszcze cokolwiek zrobić. Już przegrał. I tak było właśnie w tej historii. Ludzie byli skłonni powiedzieć Jezu: odejdź, odejdź z naszego życia. Rujnujesz nasz biznes. I czasami jest tak, że w twoim własnym życiu masz wrażenie, że z Jezusem bardziej tracisz niż zyskujesz. Ale proszę cię, nie ulegnij tej pokusie, aby powiedzieć Jezusowi: odejdź z mojego życia. Dlatego, że owszem, z Jezusem możesz coś stracić, ale zyskujesz dużo więcej. Tak jak człowiek uwolniony przez Jezusa, możesz zyskać wewnętrzny pokój. I ludzie, którzy przeżywają wewnętrzne rozdarcia, niepokoje i lęki, wiedzą doskonale, o czym mówię. Jak wielkim darem, jak wielką wartością jest wewnętrzny pokój. I Jezus ten pokój człowiekowi opętanemu przez legion kłamstw przywrócił. Przywrócił mu trzeźwe myślenie, przejrzystość myśli. Ale kiedy Jezus przychodzi do twojego życia, to również odzyskujesz zdrowe relacje. Relacje z Bogiem, relacje z innymi ludźmi i relacje z samym sobą.
To kiedy Jezus naprawdę wchodzi do twojego życia, to się dzieje. Odzyskujesz zdrowe relacje z Bogiem, z innymi ludźmi i z samym sobą. I stajesz się zamiast źródłem strachu i zamieszania, stajesz się źródłem pokoju i światła tam, gdzie jesteś, i stajesz się tym, który niesie dobrą nowinę, ponieważ to słowo, które Jezus skierował do uwolnionego z opętania człowieka, kieruje również dzisiaj do ciebie. Wracaj do domu i rozpowiadaj o tym, co Bóg ci uczynił. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty masz moc uwolnić nas od naszych demonów, uwolnić nas od legionu kłamstw, od naszych grzechów, od naszych ciemności. Jezu, ja dzisiaj wyznaję Ciebie moim Panem i Zbawicielem i wyznaję, że tylko w Tobie mamy rozwiązanie naszych problemów. Tylko Ty możesz przywrócić nam zdrowe relacje z Ojcem, zdrowe relacje z innymi ludźmi i zdrowe relacje z samymi sobą. Jezu, wejdź do mojego życia, wejdź do naszego życia, do życia każdego z nas i uwolnij nas od kłamstw, które nas oddalają od Ciebie, od kłamstw, które nas oddalają od innych ludzi. Uwolnij nas od przywiązania do fałszywych obrazów samych siebie. Uwolnij nas, Jezu, i zamieszkaj z nami. Amen. I zostawiam Cię z modlitwą dzisiaj, jaką modlitwą? Psalmem 20. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jesteś tutaj osobą, która jeszcze nie wie, jak my się modlimy na psalmach, to za chwilę wyświetli Ci się tutaj takie okienko, może już się wyświetliło, w którym jest krótki filmik z informacją o tym, jak się modlimy na psalmach. Dobrego weekendu Ci życzę. Dobrej soboty, błogosławionej, dobrej niedzieli, dobrego całego tygodnia i każdego dnia, w którym oglądasz, słuchasz tej dzisiejszej historii. I przepraszam, że trwała tak długo właśnie dzisiaj, ale chyba się krócej nie dało powiedzieć, a nie chciałem stracić tych ważnych rzeczy. Do zobaczenia, trzymajcie się z Bogiem.